Dawaj, dawaj, Mirek. <laughs> Młody no dycho, kurwa, tu. <laughs> No, młody wycymos, nie? No pewnie, tyś, kurwa, młody chłopak jest twardy. Kurwa, ja w twoim wieku to nie tyle na plecach nosiłem i cymałem, no. No, na chuj nam to rusztowanie było wozić, nie? No. Tamty, jak te elewacje będziemy robić, to młody podtrzyma deskę i się opierdoli raz, dwa. No. Mirek, wio, zacierej to to raz, dwa. O, wyliz tak, ni więcej, kurwa i... Młody wycymos jest z pięć minut, nie? No. Majster ci skoczy po Red Bulla jakiego, kurwa, w nagrodę. <laughs> Żebyś się zregenerował trochę. No i więc wiesz co? Na weekend ci jako premię odpalę pięćdziesiąt złotych. Dobra? No i no nie dygotuj tak. Twardo, twardo trzeba, żeby nie jebnął Mirek, bo jeszcze kurwa się narobi, co go będzie wiś. Na jaki sor. No. Ja lecę po tego Red Bulla. No, na razie. Czy rób to rób.